Cześć! Dzisiaj odcinek na pewno kontrowersyjny, wzbudzi w niejednym z Was emocje, natomiast nie obawiajcie się. Dzisiaj o szelkach dla świnki morskiej. Oczywiście żadne szelki nie nadają się dla świnek morskich. Chciałabym to z całą kategoryczną pewnością podkreślić. Świnka z racji swojej budowy ma bardzo delikatny kręgosłup i wijąc się i próbując uwolnić się z takich szelek, może go sobie nawet złamać, zwichnąć, może się w ten sposób po prostu zabić i bardzo trwale pokrzywdzić. Nawet nie biorę pod uwagę tego, że Wy moglibyście świnkę pociągnąć, bo oczywiście nikt by nie chciał w ten sposób żadnej swojej świnki skrzywdzić. Natomiast chodzi o samą świnkę, która w amoku, gdzieś w nerwach, w stresie coś się wystraszy na tym spacerze, sama zrobi sobie krzywdę, przegryzie Wam te szelki, to jest inna rzecz, ucieknie. Natomiast generalnie dla świnki to jest ogromny stres, ogromny dyskomfort, a przede wszystkim ogromne niebezpieczeństwo i zagrożenie ich życia. Więc szelką dla świnki mówimy nie. Dlaczego w ogóle powstał ten odcinek? Skąd mi to przyszło do głowy? Kupowałam szelki dla mojego królika, bo jeden z moich królików okazał się wielkim fanem spacerów na szelkach, lubi to, nie przeszkadza mu to. Natomiast jest to królik miniaturka, prawdziwa miniaturka, nie miniaturka na niby, która wyrosła, i szelki dla królika były dla niego za wielkie. Więc przeglądając katalogi firm internetowych, firm zoologicznych, okazało się, że widnieje coś takiego jak szelki dla świnki morskiej. Rozmiar jak najbardziej dla mojego królika. Kupiłam je oczywiście z myślą o króliku, natomiast zaniepokoiło mnie to, że coś takiego w firmach zoologicznych istnieje i funkcjonuje i można łatwo to dostać za nieduże pieniądze. Także chciałam Was uczulić, że jeżeli zabieracie świnkę na spacer, zorganizujcie jej fajny, ogrodzony wybieg. Nieduży, niewysoki płotek, to nie są duże koszta, będzie to bardziej trwałe, a z pewnością będzie to bezpieczniejsze, przyjemniejsze i lepsze dla Waszych świnek.